To jest najlepszy, kurde, opening ever. Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z otwierania kart Pokémon. Dzisiaj jest to drugi odcinek, jeśli chodzi o otwieranie dodatku, jakim jest Chilling Reign. I w tym dodatku oczywiście po raz kolejny staramy się atakować w kilka właściwych kart, które nas najbardziej interesuje. Przede wszystkim Snorlax Shiny. I szczerze mówiąc, to przez minutę mógłbym jeszcze gadać, jakie karty są dla nas interesujące. Ale pokrótce, są to przede wszystkim alternatywki. Dla mnie, nie wiem dlaczego, ale alternatywki są o wiele ciekawsze niżeli wszystkie karty, które są rainbowkami czy też nawet złotymi. Alternatywki są mega kozackie, jeśli chodzi o design, więc tu i full arty, alternatywne karty. Jeśli chodzi o tutaj Pokemony, jak i też ogólnie nawet tenerów, to mnie najbardziej kręci w tym zestawie. Nic innego w tej chwili nie pozostaje, jak otworzyć nasz boosterek. Narzędzie, które do tej pory nam pomagało, gdzieś przepadło. Musimy się posłużyć całkowicie innym narzędziem. Postaramy się oczywiście tego niczego nie zniszczyć, ale udało się otworzyć. Oczywiście opakowanie nie jest jakoś tak mniej kolekcjonerskie. Mamy tutaj kolejne karty, którymi będziemy się dzielić dzisiaj. I część z nich idzie do mnie, część idzie znów do graczy, którzy wsparli projekt otwierania kart Pokémon na kanale. I dzisiaj 5 boosterów leci do Chrisa, 12 do Giedora oraz 1 do Siboringa, a resztę przeznaczamy na moje openingi. I pierwsze 12 poleci do Giedora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 boosterów leci i wszystkie teraz będziemy otwierać. Sorry, lecimy z pierwszym. Mamy Snoranta na tutaj przedzie i jest fajna sprawa. Kodzik tutaj leci do Was. <laughs> Odwrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście tak samo jak widzicie, wszystkie boostery są drukowane tak samo, czyli te kodziki są od razu publikowane na samym przedzie. W sensie jak odwrócimy, to od razu jest kodzik. I teraz jest karta ognista, elektryczna. Chestplate, Lucky Energy, Caitlyn, Snorant, Crabrawler, Slowpoke, Snorant, Venipede, Klara oraz pierwszym jest Zarude Holo. Zarude Holo, fajna sprawa. Kolejny tutaj boosterek, bardzo łatwo też się otwiera. Już teraz się tym nie przejmuję w ogóle, kompletnie. To już dobrze wiemy, jak to wygląda. Teraz kodzik dla Was. Tutaj będzie, powiedzmy, tutaj 4 i mroczna. Nie, jest ognista. Klara, Cilio, First Fire Resistant Gloves, Crabrawler, tego już wszędzie widzę, jest Phil, Venipede, Furfrou, Farfetch'd, Rugged Helmet, Holo Reverse or... Cholera jasna! Piękna karta na samym początku! Syto! Syto, mamy Metagrossa VMAX, piękna, zajebista karta od razu.
Zobaczcie, ale ja mam takie drogi w momencie, kiedy trafiamy kartę, która bardziej jest taka, którą bym chciał sam wydropić, tym bardziej, że to jest Metagross VMAX, a sam Metagross jest moim jednym z ulubionych Pokemonów, także uwaga, uwaga, jest to zajebisty drop i raczej się w tym zestawie tego to nie powtórzy, niestety, ale mamy zajebisty pierwszy drop. Kolejny zestawik, kolejny booster otwieramy, wyrzucamy i teraz kodzik dla Was. Teraz będzie tym psychiczny. Psychiczny, trafiamy i jest psychiczny! Trafiony! Oczywiście pierwsza osoba otrzyma kod do Pokémon Go ode mnie. Psychiczny. Wedding Gloves, Current Conviction, Stini, Scorbunny, Diglett, Inkay, Kubfu, Bounsweet, Diglett Holo Reverse i finalną jest Grapplocked Holo. Grapploct Holo. Kolejny boosterek, ale wow, przepiękny jest ten VMAX Metagross, przepiękny. Ale zazdroszczę. Kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Sprawdzamy oficery. Typ woda. Nie, walczący. Cilio, sorry. Doktor Haunter, Larvesta, Castform Rainy Form, Farfetch'd Galariański, Weedle, Grookey, Cresselia Holo, Reverse, ładna. I też ładna, też bardzo ładna karta galariański, Articuno V, także widzicie, kurde, trzy boostery otworzyłem, już jest bardzo ładnie. Zwróćcie uwagę, że to jest w porównaniu do wcześniejszego boostera, no kurde, jest duża różnica, jest duża różnica. Mamy już dwie zajebiste karty. Dwie zajebiste karty, otworzyliśmy bodajże cztery boostery, nie? <laughs> Jest zajebiście. Piękna sprawa, kodzik dla was. Raz, dwa, trzy, cztery, przekładamy. Woda, nie ogień. Welcome Lantern, Ledian, Path of Peak, Diglett, Inkay, Kubfu, Bounsweet, Snorunt, Volcarona, Holo Reverse i tutaj kolejną kartą jest Banette, zwykła rerka. Dom oczywiście chyba w ostatnim odcinku powiedziałem wam pierwszym, że mamy grafik 3. Tak, tu jest jednak 4. 4 grafiki są w tym dodatku jako wyjątkowe, jeśli chodzi o design naszych tutaj folijek, także 4 karty. Pierwszym jest kodzik tutaj, raz, dwa, trzy, cztery. Typ walczący, nie elektryczny. Ha, walczący mogłem zostawić i bym trafił Robot, All Cemetery, Expedition Uniform, Sobli, Hatenna, Kubfu, Gastly, of Morde. Of Morde, Castform, Wedding Gloves, ja to widzę! Jest! <laughs> Jaki drop! Jaki drop! Current Conviction! Current Conviction!
Pierwsze karty, patrzcie, co tu się dzieje. Później będzie tak, że w późniejszych kartach nie będzie nic. Później nie będzie nic. Ja mam wrażenie, że tutaj będzie, ja pierdzielę, to już trzy karty. Początek odcinka, jeszcze tam jest sporo boosterów, zwróćcie uwagę, tutaj kurde jeszcze jest ile? Tutaj jeszcze jest ponad 20. Nie, sorry, tak, ponad 20, 20, 20, 20, nie, 20, 24, tak, 24. 24 boostery, a tu już mamy trzy zajebiste karty. Dwa full arty, z czego jest jeden kartą, jedna jest kartą tutaj ewidentnie Rainbowka. To jest druga Rainbowka, jeśli chodzi o tą, którą wyciągnąłem, ale nie swoją niestety. I tu mamy kodzik dla Was. Ja będę się cieszył oczywiście całował Dusię i młodego w momencie, kiedy będę otwierał swoje boostery. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy. I tutaj będzie karta wodna. Nie, mroczna. Dina Tree Hill, zawsze tutaj się mylę. Scroll of the Skies, Agatha, Blizzard, Blitzle, <laughs> Kubfu, Shuppet, Scorbunny, Diglett, Dugtrio, Holo Reverse i finalną jest Malamar. Oczywiście zwykła karta. Oby tylko, wiecie, później były jakieś karty, bo początek był zajebisty, nie? Początek zajebisty, karta dla was, kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Od razu was informuję, że w kolejnym tutaj odcinku, jak będzie otwieranie boostera, to ewidentnie nie będzie tutaj możliwości pociągnięcia kodów z tych naszych zestawów, bo są przekazywane do innej osoby. I teraz mamy tutaj walcząca. Nie, jest to stalowa, Peony, Spiral Energy, Dyna Trihill, Inkay, Larvesta, Diglett, Furfrou, Bounsweet, Larvesta, Holo Reverse i finalną jest Weezing. Także wow, full art mega, mega Metagross, Current Conviction, Holo tutaj, sorry, Rainbowka, przepiękna karta. Kodzik dla was, gratulacje tutaj Kuba i Giedor winszuje tutaj trafa niesamowitego. Tutaj będzie elektryczny? Nie, Psychic. Myślałem, na końcu języka miałem psychiczny typ Drizzly, Hattrem, Scorbunny, Skwovet, Inkay, Sobli, Heracross, Holo Reverse Agata i finalną jest Aggron. Zostało nam trzy boostery. Przekazujemy tutaj karta kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekazujemy i teraz walczą. Nie, elektryka musi być teraz. Aaaa! Dawno nie było w ogóle trawy, w ogóle nie było trawy w tym zestawie. Flannery, Yamask, Koffing, Slowpoke, Deerling, Lapras, Shaymin, bardzo ładny Holo Reversik i finalną jest Kecleon. Pierwszy raz w ogóle Kecleona wyciągnąłem. Pierwszy raz. Ostatnie dwa boostery.
Otwieramy. Pierwszy oczywiście jest tutaj Cilio. Nas zwiastuje, ma nam nową kartę ciekawą. Przekładamy, mamy kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś czuję, że to będzie kolejna dobra karta. I tu będziemy mieć walczącą, nie woda. Fluffy, Chestplate, Lucky, Spheal, Castor Fire, Type, Heracross, Ralts, Qwilfish, Hatenna, Holo Reverse i jednak jest Spiritomb. Ostatni boosterek. Bardzo łatwo się otwiera. Bardzo mi się tak w ogóle podoba, że to się łatwo otwiera. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście w tym odcinku postaram się iść na rekord, jak widzicie. Nie spieszę się tak naprawdę nad weryfikacją, jaka fajna karta jest, bo to oczywiście wszyscy wiemy, jakie są fajne karty. I tutaj przegrałem, jeśli chodzi o wybór karty, ale powiedziałbym tutaj ewidentnie ognista. Tutaj Caitlyn, Peony, Drizzly, Snorunt, Yamask, Koffing, Slowpoke, Deerling, Koffing. Aha, to był Holo Reverse Koffing. <laughs> No ja powiedziałem wam, mroczne to i nie widać kompletnie, żeby były w jakikolwiek sposób tutaj widoczne. Ale oczywiście jak widzicie, to jest mroczne, także Koffing jest trujący, także troszkę dziwne, że to jest mrok, ale no niech będzie. Dobra, także tutaj Howl przezajebisty, panie, panowie. Mamy Metagrossa, VMAX, mamy Articuno i Karen Conviction. 5 boosterów do Chrisa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystkie na raz. Otwieramy, patrzymy. Pierwszy mamy tutaj Meripa. Bierzemy kodzik, przekazujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj będzie walka. Jest walka, drugi kodzik leci do Was. Piękna sprawa. Welcome, Lanterna, Fire Resist, Glove, Slayron, Mareep, Clobbopus, Weedle, Slowpoke, Qwilfish, Ralts, Holo Reverse i to mamy, mieliśmy to już wcześniej, ale i tak jest zajebisty pierwszy drop. Zwróćcie uwagę, Slowking VMAX, Slowking VMAX i zwróćcie uwagę, to jest drugi VMAX w tym zestawie. Coś czuję, że będzie zajebista sprawa dzisiaj w tym zestawie. To jest najlepszy, kurde, opening ever. Najlepszy opening ever. Dwa VMAXy i jest, kurde, jeszcze Rainbowka trafiona. Przezajebiście się czuję. Kurde, mimo że to nie są moje karty, to nie są moje karty, ja je wysyłam, ja je oddaję. Kurde, ale czuję, jakby cieszę się jak głupi, nie? Otwieramy booster, kolejny kodzik dla Was, zajebista sprawa. Raz, dwa, trzy, cztery. W dodatku oczywiście jeszcze nie trafiłem ani jednej karty tutaj mitycznego Pokemona, jakim jest tutaj nasz Calyrex, nie? Calyrex, ten mityczny z generacji ósmej, nie? Karta elektryczna? Nie, ognista. Brawly, Klara, dwa tutaj, zwróćcie uwagę, dwie karty trenerów, nie? Na samym lidzie. Welcome, Porygon, Golett, Crabrawler, Spheal, Venipede, Crushing Gloves i finalną jest Greedent. Greedent Holo.
Drugi tutaj zestawik. Odwrotnie zepsułem to w ogóle. Tak powinienem otwierać po swojemu, normalnie, nie jak pacan, nie jak gość, który dopiero pierwszy raz otwiera swój booster. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Pierwsze karty lecą już za pas. W tej chwili trafiamy kartę mroczną. Nie, jest to woda. Ledian, Pawopik, Fluffy, Rockruff, Mareep, Grookey, Porygon, Golett. Golett jest... O, Golett koło Goleta, fajna sprawa. Color Reverse i finalną jest Slurpuff. No nie trafione niestety. Ale pierwszy haul, wow, kto by się spodziewał? Pamiętajcie oczywiście, że pierwszy haul wcześniejszy, gdzie były tutaj karty boosterów 10, nie było w ogóle nic interesującego. Kodzik dla Was. A teraz pierwsze tutaj trzy boostery, jakie były kozackie. Wow, tego się nigdy nie przewidzimy, jak to wygląda. Tutaj mamy kartę ognistą. Nie, to jest trawa. Crabominable, Flannery, Haunter, Furfrou, Farfetch, Sneasel, Deerling, Golett, Holo Reverse Raboot i finalną jest Scolipede. I ostatni boosterek otwieramy z tego zestawu i trafione będzie... Pyk, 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 pyk. Kodzik dla Was, zapomniałem oczywiście, że to nie jest teraz karta energii. Przekładamy ogień, był już przed chwilą, czyli trawa, elektryk. Nie, mrok. Crabominable, drugi ten sam zestaw, prawdopodobnie Pionie, nie, to jest całkowicie zmieniony już w tej chwili, Sneasel, ale no sporo się w ogóle powiela tych kart, Yamask Holo i finalną jest Volcarona. Także w tym haulu, tych pięciu zestawach był właśnie nasz galariański Slowking VMAX, bardzo ładna karta. Kolejny boosterek 1 do Seaboringa. Jeden z boosterek dla Seaboringa. Spójrzmy, co w tym się uda wyciągnąć. Kodziki wam wszystkim daję w ramach tego. Mam nadzieję, że to wszystkim się przysłuży po prostu do rozdawania kart i wam się oczywiście lepiej gra w grę online. I teraz mamy ogień. Nie jest to stal. Expedition Uniform, Melony, Scroll of Piercing, Grookey, Crabrawler, Skwovet, Ledyba, Sobli, Furfrou, Holo Reverse i finalną jest Silver. Także to jest twój zestaw kart. Jak coś, panie Seaboring, gratulacje pierwszego swojego boostera otworzonego na live'ie. Właśnie wleciał booster. <laughs> Pierwsze otwieramy moje karty, w końcu moje karty. Ciekawe, że to naprawdę jakie mnie szczęście tutaj spotka, o ile mnie w ogóle spotka, bo już wyciągnęliśmy 2 VMAX, także wiecie co, mam wrażenie, że tutaj w tych kartach nie będzie nic. Mam takie przeczucie, że nie będzie nic kompletnie w tych zestawach. Kodzik, raz, dwa, trzy, cztery, przekładamy.
Ogień. Jest walka. Raz, Kakuna, o nie widziałem Kakuny wcześniej wcale, o mój Boże, teraz w ogóle zobaczyć ją ponownie to jest fajna sprawa. Venipede, Furfrou, Holo Reverse Sneasel i mamy Sevipera. Kolejny boosterek. Nie, mam serio takie wrażenie, że już nie będzie nic. To, co mieliśmy wyciągnąć, to już było. <laughs> Ale gdyby było coś więcej, to w ogóle szczęście jest wow, nie? Kodzik. Raz, dwa, cztery. Walczący był, czyli teraz woda, nie elektryk. Impact Energy, Old Cemetery, Ledian, Koffing, Slowpoke, Deerling, Lapras, Swirlix, Piv, o, Power Peak, Holo Reverse i finalną jest Aggron. Mówię wam, to nie będzie nic już. Kolejny boosterek otwieramy. Także tutaj, wiecie, od tyłu zapakowali te boostery i tak to wyszło, nie? A, ładny Heracross, oczywiście to wiemy dobrze, że tak on wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz dopiero się przyjrzałem jakby jemu dopiero z bliska, ale odwrotnie, kartę trzymając. Ogień? Nie. Atak psychiczny, karta psychiczna Avery. Honey, tej karty chyba w ogóle nie widziałem nigdy. Honey chyba jest w naszej Rainbowce w formie, także fajnie było ją wyciągnąć, ale raczej to nie, to już kart nie będzie takich. Tutaj mamy Ralts, Qwilfisha, Castforma, Weedla, Clobbopus'a, Holo Reverse i mamy Slowkinga V. To jest Slowking V. To jest nic, nic takiego, wiecie, to jest, pff, proszę was, to jest Slowking V. I tyle, że to jest dobrego, że to jest, ma dwa ataki, ale to jest takie bez ataków, bez obrażeń. To jest karta taka po prostu, żeby wyciągnąć karty. Tyle. I single strike, także pff, po co w ogóle to pakować? To w ogóle w grach chyba nikomu się to nie przydaje, nikt tego nie używa. Aczkolwiek w Hearthstone'ie to się używa te karty i to są bardzo pomocne do wyciągania kart, ale tutaj, czy ja wiem. Mamy kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy. Ogień. Nie. Stal. Nie wiem, czy po raz kolejny Kakuna, no zwróćcie uwagę, teraz szczęście mam do Kakuny tylko i wyłącznie. Wcześniej nie było żadnej. Heracross, Porygon, Blitzle i mamy Sevipera. <laughs> W ogóle te emocje w tej chwili to rosną jak na wierzbie. Tutaj mamy kodzik dla was. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy. Mamy woda, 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 woda. Nie, trawa. Mamy tutaj Meloni, Cilio. Mam wrażenie, że coś tam widziałem. Haunter, Snover, Venipede, coś tam widziałem z Torrenta, Aroma, Scorbunny, Slurpuff Holo Reverse. I mamy Zapdosa full art! Ale kochani, to jest full art, ale nie, to nie jest karta, to nie jest karta alternative, to jest zwykły full art Zapdos, zwykły full art Zapdos. <laughs> Ja jestem zakochany w Zapdosie, ale w full arcie, ale w alternatywce. Ja pierniczę, no.
Przepiękna karta, ale to jest Zapdos w alternatywce nie jest. Alternatywka jest o wiele ładniejsza. Ale co ja będę narzekał, nie? Co ja będę narzekał? Zapdos! A, boli, boli. Dobra, bierzemy tutaj w nasz zestaw, nasz tutaj boosterek, sorry, w naszą tutaj sleeve'a i pakujemy go tak, jakby nikt jego nie dotykał nigdy. Powiem wam, ten booster box jest niesamowity. W ogóle dostarcza mi tyle energii, tyle w ogóle emocji, że wow, głowa mała. Piękny. Ja sądziłem, że nie będzie nic. Kompletnie. Serio. Ja w ogóle jak patrzyłem, że mamy dwie karty, jeszcze mieliśmy kurwa rainbowkę. To już koniec szczęścia. To jest koniec szczęścia w takim momencie. Raz, dwa, trzy, cztery. Takie miałem w ogóle wrażenie, serio. I tutaj mamy kartę elektryczną? Nie, psychiczna. Dina Trihill, Drizzly, Brawly, Deerling, Aron, Blitzle, Lapras, Bounsweet, Holo. <laughs> Jest jeden za drugim. Patrzcie, Zapdos V jeden koło drugiego. Patrzcie, jakie to piękne. Jeszcze teraz by siadła kolejna karta. I teraz, uwaga, uwaga, gdyby siadła teraz mi karta. Alternatywka Zapdosa Full Arta. O ja pierdzielę, nie wierzę, żeby to siadło, to by było przepiękne. Kolejny boosterek. Otwieramy i tutaj jakie szczęście. W ogóle ten booster jest przekozacki. Kto go składał tam w Japonii, to jestem w ogóle... Po prostu jestem ciekaw, kto to. Ja bym podziękował mu jeszcze, nie? Raz, dwa, trzy. Taki jakiś Japoniec, który pracuje tak naprawdę za średnią krajową. A takie karty zaserwował mi, nie? Ogień. Mrok. Avery. Echoing Horn, Current Conviction, Shuppet, Rockruff, Hatenna, Spriff, Castform, Ledian i mamy Slowkinga w Holo. To nie jest Holo Reverse, oczywiście mamy Holo Reverse. Wcześniej było Lediana, a tutaj jest Slowking Holo. Ale nigdy tak naprawdę nie ogarniam, jakie karty Holo są, Holo Reverse są lepsze od Holo. W ogóle dlaczego w ogóle takie karty są słabe, nie? Czemu w ogóle te karty nie mają w ogóle wartości? Nie wiem, tam nie patrzyłem, sorry, ale tam mogło coś mignąć, ale nie patrzyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, tylko złożyłem karty do siebie i to jest tyle. Karta walcząca. Zwykle dużo kart walczących wpada, także tutaj strzelałem, że będzie taka. Thwackey, Porygon 2, Lapras, bardzo ładny design. Zwróćcie uwagę, podoba mi się. Pierwszy raz dopiero dostrzegam, że tam jest to. I oczywiście Pioni. Nie Pioni, to jest... Nie pamiętam, jak ma na imię ta z tyłu. Chyba coś na L, coś, nie pamiętam. Swirlix, Rockruff, Mary, Grookey, Banette, Holo Reverse i finalną jest Well. Pierwszy raz Walreina widzę. Pierwszy raz Walreina widzę. Otwieramy.
Skwovet. Pierwszy. Karta dla was. Raz, dwa, trzy, cztery. Openingujemy. Psychiczna, no nie, tutaj będzie trawa. Ogień. Raz. Crushing Gloves, Rugged Helmet, Steenee, Skwovet, Ledyba, Sobli. Tam ktoś ma pretensje do tego, że mówię Sobli w ten sposób, ale to jest Sobli, Suble. <laughs> Cholera wie, jak to się nazywa. Larvest, ja powiem Sobli, po prostu dla mnie to jest Sobli. Pionia i mamy Hatrini, Haterni chyba. Czy Hatrini? Haterni chyba. Haterni Holo. Bardzo ładna karta. Ale czy dobra jest, nie mam pojęcia. Rzadko mało kiedy jest takich kart Holo, Reverse lub Holo, które mają jakąkolwiek wartość dla kolekcjonerów. Po prostu, wiecie, do rozgrywki może być zajebista, ale no cóż. Trafić taką, żeby w ogóle oni ją stworzyli w ten sposób, to cholera wie, kiedy to się trafia, nie? Bierzemy tutaj o woda, elektryk. Walcząca, jak powiedziałem, dużo walczących siada. Skull of Piercing, Echoing, Current Conviction, Heracross, Porygon, Porygon, Farfetch'd Galariański, Delibird. Oczywiście wyciągnąłem za dużo jedną kartę. Mamy Koffinga, Bounsweeta i Kecleon ostatni. Kolejny booster tutaj otwieramy. Mam nadzieję, że szczęście nam przyniesie po raz kolejny. Uwaga, uwaga, za niedługo oczywiście będziemy tak otwierać częściej karty. Będę chciał rozdawać karty widzom za oglądanie odcinków. Tak to będzie miało miejsce wkrótce, bo oczywiście jak wy mnie wspieracie, ja też chcę was wspierać za to oglądanie, nie? Będą pytania na odcinku i kto odpowie właściwie, będę wylosowywał powiedzmy po miesiącu. Jeżeli trafi się karta właśnie typu, nie wiem, Zapdos V i będę wam oddawał, nie? Także lepiej chcę w ogóle wam podziękować w jakiś sposób za oglądanie tych odcinków. Także tutaj karta Pokémon będzie typu Mrok. Elektryczny. Porygon 2, Lucky Energy, Justify Gloves, Porygon, Farfetch'd, Delibird, Koffing, Gastly, Furfrou i finalny jest Gallade. Najgorsza grafika ever, tak w mojej opinii jest. Jeśli chodzi o te final arty dla kart rzadkich, jest to najgorsza w mojej opinii. Mamy tutaj grafikę, w sensie kodzik dla Was, raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj trafmy przynajmniej jednego, to psychiczna. Nie, trawa. Weeding Gloves, Justify Gloves, Kirlia, Sneasel, kolejna karta i na końcu będzie dupa. Whirlipede i Weezing. Mówiłem. <laughs> Mówiłem. To już jest koniec. To jest koniec szczęścia. To już więcej nic nie będzie. To już więcej nic nie będzie. Kompletnie nic. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Za dużo by było. Walka, nie. Walka, nie. Walka, walka, walka. Rok.
Fog Crystal, Thwackey, Avery, Clobbopus, Heracross, Mareep, Larvesta, Delibird, Slowking jest Holo Reversem i finalną jest Banette. Mówiłem wam, to już jest koniec. To, co nam zaserwowali, to żeby nie pomieszać i nie dać szczęścia jednej osobie, to zrobili to tak, a nie inaczej. Bo i tak dali nam szczęście duże i to potężne. Raz, dwa, trzy, cztery. Bierzemy tutaj wodę, wodę, wodę. Jest woda! Trzeci kodzik. Trzecia osoba otrzyma kod do znajomych. Scroll of Piercing, Scroll of Skis, Raboot, Snorunt, Aron, Scorbunny, Grookey, Crabrawler, Slowpoke i finalną Sawsbuck. I teraz uwaga, uwaga. My trafiliśmy tu i Zapdosa, a ja nie byłem całować dusi ani młodego. Idę całować dusię i młodego za tego Zapdosa. Ech. Młody się tak ucieszył. Oczywiście nie wiedział, o co chodzi, ale w przyszłości będzie wiedział, o co chodzi. Definitywnie będzie wiedział. O ile te odcinki jeszcze w ogóle i YouTube będzie istniał. O ile jakaś platforma, nie wiem, super YouTube nie powstanie, <laughs> na której tatuś będzie nagrywał. <laughs> Karta, kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery. Ogień. Stal. Mamy Klarę, mamy Fluffy, mamy Avery, Diglett, Scorbunny, Skwovet, Inkay, Sobli, Runerigus pierwszy raz. Pierwszy raz widzę tę kartę. Pierwszy raz widzę tę kartę. I finalną jest Froslass Holo. Powiem wam tak, nie mam tego pojęcia, ale ta karta mi się mega zajebiście podobała. Tym bardziej, że ona jest rzadka. Gdzieś tu sobie podłożę, bajka. Mamy ostatnie trzy boostery. Ostatnie trzy boostery. Tu się już nic nie wydarzy, nic kompletnie. Mamy kodzik elektryczny typ. Ogień. Agafa, Kiria, Sibold. Sibolda nie widziałem wcześniej wcale. Znaczy w tym zestawie chyba. Crabble, Slowpoke, Echoing, Blaziken! Tego oczywiście ja nie trafiłem, ale trafiła wcześniej ostatnio bodajże Foxy chyba. Także jest Blaziken V. Blaziken V jednak się trafiło. <laughs> Jednak trafione. I ten w ogóle, powiem wam, booster jednak zawierał sporo zajebistych kart. Ale trafić taki booster. W ogóle wiecie, to jest mega, mega rzadkość. Dwa ostatnie boostery, nie? Trafić taki booster box z takim zestawem zajebistych kart w zestawie. Wow. Wow. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Walka. Tutaj stal. Lairon, Siebold, Whirlipede, Swirlix, Rockruff, Mareep, Grookey, Porygon, Sobli, Holo Reverse i mamy Golurka. I tu nie będzie nic, nic, to już koniec. <laughs> To już nie będzie nic. To jest zbyt dużo szczęścia by było. Zbyt dużo szczęścia w tym zestawie. Za dużo szczęścia by było na raz.
Mamy kodzik raz, dwa, trzy, cztery, woda, woda. Psychic. Tylko 3 osoby otrzymują zaproszenie do naszych znajomych Pokémon GO. Dzięki oczywiście moim zgadywaniom kart energii. Yamask, Castform i finalną jest Abomasnow. To i tak jest dobry haul. Jak to widzimy oczywiście, sorry, ale <laughs> dwa Zapdosy. Wow! No to jak mówię wam, ja poluję na tutaj karty w stylu ewidentnie tutaj alternatywki. Ani razy jednej alternatywki nie siadła. Ani jedna alternatywka jeszcze nie siadła. Mam nadzieję, że siądzie alternatywka w ostatnim boosterze, który będzie prawdopodobnie otwierany gdzieś w następnym tygodniu, zakładam. Także wyczekujcie odcinka z otwierania kart Pokémon z Booster Boxa w następnym tygodniu, bo będzie kolejny haul rozdawania kodów do znajomych Pokémon GO. Dzięki oczywiście moim zgadywaniom kart energii. I oczywiście mam nadzieję, że będą jeszcze większe emocje niż do tej pory. A to jest trudno przebić. Uwierzcie mi, to jest trudno przebić. Najlepszy opening ever w mojej historii. Tyle w tym odcinku. Dziękuję za każdy like, subskrypcję i widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się. Heja!